Drodzy Państwo, witamy w Dzienniku Związkowym kolejnego gościa. A jest z nami pani doktor Małgorzata Sypien. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pani a, właścicielką kliniki Ageless Medspa na co dzień.
Tak.
Jest pani specjalistką a, w anti-aging i w medycynie a, estetycznej.
Tak.
Ale w najbliższą niedzielę a, będzie pani jednym z mówców a, konferencji Kobiety Kobietom, Women for Women, która odbędzie się w Muzeum Polskim w Ameryce w niedzielę właśnie punktualnie o godzinie.
O godzinie dziesiątej. Zapraszamy serdecznie. Od razu zapraszam.
Pani doktor, zacznijmy może od opowieści pani życia, pani historii.
<laughs>
Urodziła się pani w Polsce, tam uzyskała pani edukację.
Urodziłam się w Polsce. Tam skończyłam, tak, skończyłam studia na Śląskiej Akademii Medycznej w Katowicach. A, no i później tak życie mną pokierowało, że przyjechałam do Stanów Zjednoczonych. A po przyjeździe, nie, skończyłam studia, zaczęłam tylko staż w Polsce, nigdy nie pracowałam aktywnie długo w Polsce.
Mhm.
Po przyjeździe tutaj, tak jak wszyscy lekarze, musiałam rozpocząć od e, nostryfikacji dyplomu, czyli siadłam do książek, zakasałam rękawy, zdałam egzaminy, no i następnie uzyskałam, e, zostałam zmeczowana, bo tutaj w Ameryce to idzie przez program matchingu, czyli takiego łączenia się z programami rezydencyjnymi przez Chicago i wybrałam kierunek medycyny rodzinnej. Ale już studiując w Polsce, bardzo zawsze mi się podobała na medycyna naturalna i dermatologia.
Mhm.
My w Europie mamy ten blessing, że uczą nas troszeczkę medycyny naturalnej i ziół, jak stosować zioła. Może to nie jest dużo, ale przynajmniej mamy podstawy, jest to część farmakologii. W Stanach to nie jest uczone lekarzy. No i zaczęłam praktykować. Na początku po rezydencji przez jakiś czas pracowałam w szpitalu Illinois Masonic dla um, um, rezydencji, programu rezydencji medycyny rodzinnej Uniwersytetu Rush i później, gdy urodziły mi się dzieci, zdecydowałam się dołączyć się do mojego ex-bossa, który otworzył praktykę prywatną i zaczęłam pracować z nim. No i reszta już jest historią. A ponieważ lubiłam tą medycynę naturalną, gdzieś około roku dwa tysiące dwunastego odkryłam, pojechałam pierwszy raz na zjazd American Academy of Anti-Aging, który był dla mnie, to był dla mnie aha moment, to była dla mnie jedna wielka fascynacja.
Mhm.
Oczywiście za rok pojechałam znowu, a za dwa lata już miałam ich board certification, także <laughs>
No, dziś jest pani właścicielką a, kilku firm, prawda? Zatrudnia pani ludzi, odniosła pani sukces w Ameryce. Myślę, że w...
nie wiem, czy to <laughs> po prostu chciałam przetrwać, jak każdy.
i, i myślę, że wiele osób patrzy panią jako na takiego role model, na, jako na taką osobę, której się udało, w której przysłowiowych butach wszyscy chcieliby być. Um, ale czy jako mała Gosia gdzieś tam w Polsce marzyła pani o tym, żeby zostać lekarzem?
Nie, nie wiem, dopiero gdzieś tak w okresie liceum zaczęłam o tym marzyć.
Mhm.
Na pewno nigdy nie marzyłam, żeby być no, no, bossem i prowadzić to niezależnie. No tak życie pokierowało. Natomiast, czy, czy, a bo przepiękne słowo, dziękuję bardzo za sukces. Każdy z nas przyjeżdża tu i chce jakoś swoje życie ukształtować. I to była po prostu taka no, imigrancka żądza, żeby jakoś to szło do przodu. <laughs> No.
Każdy jest kowalem swojego losu, owszem, czasami potrzebny jest łut szczęścia, czasami potrzebni są ludzie, którzy nam pomogą, ale tak naprawdę wszystko sprowadza się do ciężkiej, wytężonej pracy.
Właśnie o tym chciałam też wspomnieć, że to jest ta druga strona, że ile, ile to wszystko kosztuje nas pracy, że czasami się człowiek zastanawia, czy to jest warte, czy nie warte ten nakład pracy, ale nie, generalnie jest warty. Ja jestem za bardzo zadowolona ze wszystkiego.
Pani doktor, kiedy przyleciała Pani tutaj do Stanów Zjednoczonych, trzeba było niejako zaczynać wszystko od nowa. Czy pojawiły się wtedy jakieś wątpliwości?
Od zera.
Czy decydowała się Pani na tę ciężką pracę ponad wszystko?
No, na pewno się pojawiły wątpliwości. To nie było tylko to, że musiałam wszystko zacząć od zera, że czułam się, że jestem na dnie tej drabiny społecznej, bo nagle z jakiejś tam e, pozycji spadamy na, no bo zaczynamy, tutaj wielu z nas zaczyna a, nie najciekawiej na początku i ja tu też nie mam żadnej rodziny, to też było takie, że nie, nie za bardzo miałam wsparcie kuzynów, cioć i tak dalej.
Mhm. Tak. Właśnie.
No i to, co mnie osobiście bardzo dokuczało, że zostawiłam w Polsce przez te dwadzieścia ileś lat pracowałam swoje przyjaźnie, swoich znajomych, nagle tu zostałam bez nikogo.
Mhm.
Zastanawiam się, ile lat zajmie mi to, żeby odbudować jakieś kontakty. No ale to przychodzi z życiem. <laughs> W tej chwili już <laughs> nie narzekam.
Udało się. Ageless Medspa to klinika, którą Pani prowadzi. To klinika, która zajmuje się,
Medycyną estetyczną.
czyli aesthetic i anti-aging, prawda?
I anti-aging, tak.
Mhm.
E, obydwie, natomiast jeżeli chodzi już bardziej skomplikowane rzeczy, leczenie, stricte leczenie w kierunku anti-aging, e, tych pacjentów przyjmuję w moim gabinecie moim, w moim drugim gabinecie medycyny integracyjnej.
Mhm.
E, głównie e, tu chodziło o moją jasność umysłu i przytomność. Staram się te dwie rzeczy rozgraniczać, bo jest inne podejście, którzy przychodzą tylko szukając estetyki troszeczkę, a inne, gdy musimy zająć się zdrowiem. Więc po prostu nie chcę, bo tu są lekarstwa, tu są inne rzeczy i ja te rzeczy absolutnie rozgraniczam.
Mhm.
Więc dalej widuję pa- pacjentów, jestem aktywna właśnie w Integrative Family Practice.
Medycyna? Medycyna zrobiła ogromny postęp, jak chodzi o spowalnianie tego efektu czasu.
Tak, tak.
Sportowcy są aktywni dłużej, funkcjonują na naprawdę wysokim poziomie.
Mhm.
Ludzie wyglądają piękniej, mimo upływu lat.
Pięknie.
Jak to możliwe?
E, no to jest postęp, postęp ludzkości. To jest to, jak się świat zmienia, to jest to, to jest głównie siła ludzkiego umysłu, bo to nasz umysł, nasze myślenie pcha to wszystko do przodu.
Mhm. To my decydujemy o tym, jak szybko się starzejemy?
To my decydujemy. E, może nie zawsze my osobiście, ale naukowcy, my jako human race, jako rasa ludzka decydujemy o tym, bo to właśnie postęp naukowy doprowadza do tego.
Aha.
I tak, tak jak popatrzymy na to, my ciągle pracujemy nad, rasa ludzka pracuje nad czymś nowym, następnym. W przeszłości, w dawnych wiekach praktycznie rasa ludzka opierała się na tym, co nam dawało środowisko, environment.
To była walka o przetrwanie.
Tak, to była walka o przetrwanie. Ludzie nie myśleli o tyle, o, znaczy myśleli, pewna grupa myślała o wyglądzie, o, o zdrowiu, ale inni myśleli o tym, żeby przetrwać, żeby mieć co włożyć do ust i choroby była to często, był to często wyrok śmierci.
Mhm.
W tej chwili e, nasze społeczeństwo bardziej myśli o tych osiągnięciach technologicznych i może dlatego, że nasze resursy na Ziemi mniej więcej już wiemy, mamy opanowane i ich nie zwiększymy. Nasza potęga i nasz potencjał jest w naszych umysłach, w tym, co, co my stworzymy i jak dalej pójdziemy. I dzięki temu rozwija się medycyna, rozwija się technologia, wszystko. A mamy leki, mamy systemy leczenia, o których dawniej nie mogliśmy marzyć. Przez co zwiększyła się długość życia, chociaż ostatnio to niestety się zaczyna zachwiewać i nasza długość życia się nie zwiększa już, nie wydłuża, natomiast jakość życia zmieniła się na pewno.
Mhm.
Mniej ludzi umiera w młodym wieku, bo musimy pamiętać, że jeszcze sto lat temu niewiele ludzi żyło w wieku siedemdziesięciu, były jednostki, natomiast więcej umierało wcześniej i w tej chwili długo żyjemy.
Tak.
Natomiast czy pod koniec życia wszyscy mamy ten komfort, który byśmy chcieli? Nie wiem. Nie wiem i nad tym musimy zacząć pracować. I to jest następne wyzwanie dla ludzkości. Jak poprawić nasze życie, żebyśmy, skoro mamy żyć dłużej, żyli w dobrej formie dłużej.
No właśnie, a jak?
Umysłowej i fizycznej oczywiście.
A jak to zrobić, żeby wyglądać przy okazji dobrze?
No w tej chwili mamy bardzo dużo wyborów właśnie.
Mhm.
Tak jak popatrzymy na to, większość rzeczy, które stosujemy w tej chwili, czy w medycynie estetycznej, głównie w medycynie estetycznej, to są rzeczy, które zostały wynalezione przez naukowców w innych celach. Lasery wy, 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 wynalezione dla armii, dla <laughs> wojska przecież.
Mhm. Tak, tak.
Okazało się, że mają zastosowanie w medycynie również. Ktoś o tym pomyślał. No i w tej chwili z tradycyjnej, bo później były zaczęte używane, używane, zaczęto używać lasery w medycynie do operacji oczu, do usuwania zmian skórnych. W tej chwili to się wszystko przesunęło, bo jest to bardziej dostępne do medycyny estetycznej. Pozwolenie sobie na zabieg laserowy jeszcze, jak ja zaczynałam to robić około osiemnaście lat temu, to były niesamowite koszty. Tylko te ceny się praktycznie nie zmieniły na przestrzeni ostatnich lat, czyli jest to wszystko bardziej osiągalne. No, największą rewolucję chyba w medycynie estetycznej zrobiła toksyna botulinowa, która była wynaleziona, myśmy ją znali jako substancję naturalną zawsze, kiedyś się mówiło, że to jest trucizna.
Tak.
Około stu lat temu jeden z naukowców we Francji pomyślał, żeby to zastosować, ograniczoną ilość tej toksyny w leczeniu. I od około siedemdziesięciu lat toksyna botulinowa jest używana w leczeniu. Wiele osób nie wie, że pierwsze zastosowanie botoksu było u W leczeniu spazmu przełyku noworodków. I tak było przez pierwsze dziesięć lat stosowane. Później przesunęliśmy się na po wojnie, zaczęto stosować więcej toksynę botoksową w leczeniu różnych spazmów po urazach, po, u weteranów. No a około trzydziestu lat temu, trzydzieści lat temu zastosowano pierwszy raz botoks w kosmetyce.
I rozpoczęła się rewolucja.
No i zaczęła się rewolucja.
Czy rzeczywiście te zabiegi są coraz bardziej dostępne, coraz... Tak?
Rzeczywiście są coraz bardziej dostępne, tak.
Te ceny rzeczywiście spadają. A, a jak z jakością? Czy...
No jakość niestety też często spada, bo coraz więcej osób chce się tym zajmować.
Mhm.
To jest bardzo młoda dziedzina. W wielu krajach nie ma dobrej regulacji tego. Właśnie w Polsce w tej chwili zaczęli odwracać i zwracać uwagę na regulację prawną. W Stanach jest to bardzo różne w różnych stanach, ale krajem, który jest przykładem tego, co się dzieje źle, jest Wielka Brytania, gdzie pozwolono naszczykiwać na przykład czy botoks, czy te kwas hialuronowy, czyli tak zwane wypełniacze kosmetyczką. No powiedzmy sobie szczerze, kosmetyczki mają dużą wiedzę w zakresie skóry, natomiast już niekoniecznie w przypadku, jeżeli chodzi o anatomię, czy farmakologię, interakcje. Jest, Stany, w Wielkiej Brytanii jest największa ilość komplikacji po injections, ponieważ wiele osób, które nie są do tego wykształcone, to robi. Więc wiem, że też będzie tam to zaostrzone. I tak się dzieje na całym świecie. Zaczynają to robić wszyscy. Wszystko jest dobrze, jak jest dobrze. Zaczyna się problem, jak się dzieją jakieś komplikacje.
Właśnie.
I
Pani doktor, kolejne pytanie dotyczy integrative medicine. Co określa ten termin? A czym jest taka medycyna integracyjna?
medycyna integracyjna jest to medycyna, która stosuje w sobie, integruje medycynę tradycyjną, alopatyczną z medycyną e, integracyjną,
Mhm. Holistyczną?
holistyczną.
Mhm.
A ponieważ na przestrzeni wieków medycyna e, alopatyczna, czyli tradycyjna medycyna, gdzie idziemy do lekarza, przepisuje nam tabletkę albo mamy operację, zrobiła niesamowity postęp, ale nie zrobiła dużego postępu w przypadku leczenia chorób chronicznych. I te wszystkie ostre choroby. Mamy zapalenie wyrostka, idziemy do lekarza, operacja, wszystko jest perfekt. Tak. W tej chwili umiemy wyleczyć, prawda, zawały serca, umiemy pomóc bardzo nawet w przypadku wylewów. Walczymy i jest niesamowity postęp w przypadku leczenia nowotworów, ale tu jeszcze jest dalej szeroka przyszłość otwarta. Ale co zauważyliśmy? Coraz więcej ludzi w naszych czasach cierpi na tak zwane choroby chroniczne, choroby, które są wywołane na, przez nasz układ autoimmunologiczny.
Mhm.
I tutaj odpowiedzią medycyny tradycyjnej było zgasić ten stan zapalny jak najsilniej lekami, które przygniatają układ immunologiczny. Co się okazuje? To jest tylko takie e, przykrycie objawów, to nie jest wyleczenie przyczyny choroby. I tu medycyna integracyjna a, bardzo się sprawdza, ponieważ dochodzi do sedna sprawy. Generalnie e, medycyna integracyjna stara się leczyć przyczynę, I w następstwie poprawiają się objawy. Medycyna tradycyjna w przypadku tych chorób chronicznych leczy objawy, niekoniecznie zerka na przyczynę.
Czyli to jest tak, jak powinno być w zasadzie. Medycyna integracyjna leczy te, te problemy tak, jak one powinny być wyleczone, u źródła.
To jest tak, jak powinno, zgadzam się z tobą, tak, absolutnie. Mhm. U źródła.
A z, z drugiej strony, kiedy przychodzimy do lekarza, otrzymujemy lek, czy poddajemy się jakiemuś zabiegowi, wychodzimy zdrowi praktycznie natychmiast. Jest to bardzo proste rozwiązanie dla pacjenta.
Jest to bardzo proste rozwiązanie. No i pamiętajmy, jak się źle czujemy, my cierpimy, więc skracamy sobie w ten sposób szybko cierpienie.
Właśnie, ten, ten ból znika natychmiast. Tak. Natomiast jeżeli chcę się poddać terapii mm, integracyjnej właśnie, muszę przygotować się na no, przysłowiową drogę pod niezłą górkę.
Tak. Tak, to jest droga pod górę, to jest droga z cierpieniem i efekty są bardzo powolne, więc wiele osób jest bardzo zainteresowanych tym, wiele osób po pierwszym miesiącu się zraża.
Efekty nie będą natychmiastowe. No właśnie.
Osoby, które są zdesperowane, absolutnie się stosują do tego. I przez lata ja się, ja się żartuję i moje, moje pracownice żartują, że ja się stałam tak zwany, jak się to po angielsku mówi, third opinion doctor, bo już byli u jednego specjalisty, drugiego, trzeciego i nikt im nie może pomóc. W końcu pacjenci przychodzą z torbami leków, dalej się źle czują, nie wiedzą, gdzie się zwrócić, zdezorientowani.
Tak. Są zdezorientowani.
I ktoś nad tym wszystkim musi zapanować i poprowadzić ich. Um, I wskazać, co można zrobić, jak można zrobić w sposób naturalny w życiu codziennym. I to, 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 to działa, to naprawdę działa, ale to nie jest łatwe.
Mhm.
To nie jest łatwe.
Pani doktor, czy musi być Pani czasami takim life coachem dla swoich pacjentów, żeby ich motywować, żeby nie poddawać się w tej terapii?
Tak, no absolutnie muszę być. E, muszę być, jest to trudne, bo właśnie to jest ta różnica między medycyną integracyjną, że to wymaga czasu.
Mhm.
E, w tej chwili lekarze są też również tradycyjni lekarze pod wielką presją firm ubezpieczeniowych, mają po pięć minut na pacjenta, wejdź, wyjdź, nie ma czasu na rozmowę. Jeżeli my chcemy dojść do sedna, do przyczyny choroby, ja muszę z pacjentem spędzić czas, porozmawiać. Tego się nie da zrobić w pięć minut.
Tak.
Koniec. Czasami się tego nie da zrobić w godzinę, trzeba się umówić następną wizytę. Ale najczęściej pacjenci widzą efekt tego. Także to ludzi skłania, bo już tak długo błądzili, że przychodzą i szukają przyczyny.
Rozumiem. Pani doktor, istnieje chyba taka presja w tej chwili, w dwudziestym pierwszym wieku na, na nas wszystkich, szczególnie na kobiety, żeby dobrze wyglądać, żeby młodo wyglądać, żeby prezentować się zawsze z najlepszej strony.
Mhm. Mhm.
Czy to nie posuwa ludzi do, czasami i często do jakiejś skrajności?
Tak, posuwa. Tak, posuwa. Odpowiedź prosta i jasna.
Jak sobie, jak sobie z tą presją radzić?
To jest presja społeczeństwa, bo jesteśmy bombardowani informacjami w internecie, na social media, w telewizji, wszędzie, w gazetach.
Mhm.
Piękne obrazki, piękne images. W życiu nie wszystko jest takie piękne, ale z jednej strony jest to bombardowanie z zewnątrz, a z drugiej to są nasze wewnętrzne standardy, to jest nasza psychika.
Mhm.
My jako ludzie jesteśmy zwierzętami stadnymi, my chcemy się dostosować do reszty, my chcemy być z innymi ludźmi.
Tak, tak.
Wydaje nam się, że przez lepszy wygląd też się dostosowujemy. Przy okazji, jeżeli lepiej wyglądamy, lepiej się czujemy, ale tu zaznaczam, że to nie jest, że medycyna estetyczna nie zastąpi psychoterapii, czy nie zastąpi spotkania z psychologiem czy z psychiatrą, bo wiele osób też tak na to patrzy. Och, nie będę miał blizn trądzikowych, blizny trądzikowe są do, dominują mężczyźni, przepraszam bardzo, bo tak teraz myślę, to będę się lepiej czuł.
<laughs> Tak.
Nie, niekoniecznie. Będziesz się lepiej czuł przez jakiś czas, ale to nie rozwiąże przyczyn, które cię męczą w środku. I czasami brutalnie trzeba to też powiedzieć pacjentowi, że może przyczyna nie jest wygląd, tylko coś, coś jakiś niepokój wewnętrzny.
Mhm.
Um, I to jest ważne, żeby to było właśnie pod okiem lekarza robione, który widzi te rzeczy, e, bo ktoś, kto nie jest wykwalifikowany, może tego nie widzieć.
Świetnie. Pani doktor, wróćmy na moment do konferencji, mhm. a, która jest poświęcona kobietom. To właśnie, to kobiety będą radzić w niedzielę tak.
Nie na moment głównie, bo o tym
kobietom. O czym będzie pani mówiła podczas tej konferencji?
ja będę starała się wyjaśnić i ukierunkować e, słuchaczki, bo jak nasze wybory życiowe, nasz tryb życia, nasze odżywianie, nasza suplementacja, nasze leki, które jemy, bo w tej chwili jest tak dużo leków bez recepty, wpływają na stan naszego zdrowia, czy nam pomagają, czy nie, i jak wpływają na stan naszej skóry i naszego wyglądu.
Mhm. Świetnie, więc koniecznie musicie wybrać w niedzielę do Muzeum Polskiego, a ponieważ na widowni będą przede wszystkim kobiety.
Tak, zapraszamy, koniecznie.
Będą mężczyźni, mężczyźni oczywiście mogą wziąć udział w tej konferencji, ale większość będą stanowiły kobiety.
Będziemy się bardzo cieszyć. Tak.
Chcę zapytać o mm, taką rolę kobiet w dzisiejszym świecie. A ta rola się trochę zmieniła, chociaż kobiety, wydaje mi się, że ciągle mają trudniej w życiu niż, niż faceci.
Zmieniła się troszkę.
Czy tak jest?
Ja nau- życie mnie nauczyło jednego, nie mówić nikomu, komu jest trudniej, komu jest nie trudniej, bo nie znamy pełnego bagażu drugiej osoby.
Mhm.
I tak samo jest w przypadku płci. Na pewno przez wieki były inne wymagania kulturowe wobec kobiet niż wobec mężczyzn, natomiast w tej chwili te wymagania kulturowe się bardzo zmieniły wobec mężczyzn. Im też jest trudno dostosować do tego. Więc e, komu jest łatwiej, nie wiem. Wydaje mi się, że szczególnie e, Polki w Polsce jeszcze dalej jest ten taki troszeczkę patriarchalny system, że kobieta ma być matką, strzeż ogniska domowego i tak dalej.
Mhm.
Mężczyzna jest tym provider, tym, kto zapewnia byt. Natomiast to się zmieniło i w tej chwili najczęściej obydwu partnerów pracuje i obydwu włącza się jednakowo w życie domowe. I to jest fantastyczne, to jest fantastyczne, tak powinno być. Czasami jest to trudne dla pewnych osób. Wydaje mi się, że wiele Polek szczególnie wa- walczy z tym, że chciał być super successful w biznesie, wszystko osiągnąć na sto procent. Wszystkiego na sto procent w życiu się nie da osiągnąć.
Bez poświęcenia czegoś.
Czasami trzeba wybrać swoje priority, właśnie, bo coś się w końcu poświęci.
Mhm.
I, i może to jest to, czemu tak byłyśmy zainteresowane wszystkie tą konferencją, ale głównie e, prowodytorką tej idei, to już po raz szósty organizuje doktor Węgierek, która właśnie jest psychologiem i ona często rozmawia z ludźmi, z tymi i ona słyszy o tych rozterkach wewnętrznych. Więc cała idea tej konferencji była o tym, żeby z różnych dziedzin kobiety pomogły jakoś rozjaśnić, jak można jakiś pierwszy krok w którymś kierunku zrobić, co można zrobić samemu, zanim zaczniemy się stresować i winić, że coś zrobiliśmy nie tak, jak powinno być.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Niedziela, dziewiętnastego listopada, Muzeum Polskie w Ameryce, szósta edycja konferencji Women for Women, Kobiety Kobietom. Będzie można wysłuchać całego wystąpienia pani doktor Małgorzaty Sypien.
Tak.
Myślę, że będzie można potem również z panią porozmawiać.
Absolutnie tak. Jesteśmy wszystkie tam <laughs> i chętnie porozmawiamy z, z uczestnikami.
Natomiast na co dzień zapraszamy bardzo serdecznie, na przykład do...
I to będzie fantastyczna grupa kobiet i będziemy mówić o różnych dziedzinach. To nie będzie tylko medycyna, to będzie projektowanie wnętrz, to będą osoby, które będą radziły, jak na przykład założyć swoją korporację czy biznes.
Mhm.
To będzie bardzo ciekawe spotkanie, bo właśnie stawiamy sobie same wyzwania z różnych dziedzin, więc będą specjaliści z różnych dziedzin.
Z tymi ekspertami trzeba rozmawiać. Jeżeli na co dzień chcecie porozmawiać z panią doktor Sypien, odwiedźcie koniecznie Ageless Medspa.
<laughs> Dziękuję bardzo i zapraszam.
Dziękujemy serdecznie. Do zobaczenia w niedzielę na konferencji, na szóstej edycji konferencji Kobiety Kobietom.
Do zobaczenia w niedzielę o dziesiątej rano. <laughs>